No, zaczęło się tak, że chciałem duży owoc mieć i miałem zaraz duży owoc, pobiłem rekord Polski 250 kg. Następnie było 403 rekordowa, następna znowuż było 493, następna 514 i 580. No teraz to nie wiadomo, co tam będzie. No mam jedno w granicach gdzieś 350 kg, druga jest około 200, a trzecia też około 200. Tak, a czwarta jest już rozwalona, także rozsadziło ją. Była tutaj taka nawałnica, padało dużo deszczu i tylko ją dotknąłem, a tu pyk, już nie ma dyni. Porównuję się do tej najlepszej dyni, jaka była wyhodowana na tej działce. Jest to zbliżone, ale daleka droga. Ja miałem dwie dynie, które szły no, na rekord na 100%, można by było powiedzieć, ale przyhamowały. Także nie wiadomo, co dalej będzie. To ja już miałem 13-kilogramowy kalarepę, tak nawet nie wiedziałem, a to była największa w Europie. A w tej chwili, nie starając się bardzo, posadziłem dwa ziarenka ogórków. Ta jedna roślinka miała może z 10 dużych ogórków, a te największe to jeszcze tutaj są. To jeżeli chodzi o wagę, to 3274 gram. Jeżeli chodzi o długość, no to najdłuższa 61 cm.